Żyję w przekonaniu, że żyję w przekonaniach. Uliczna poczwara, chodząca po ścianach. Nie mieszczę się w ramach, wyjebała skala. Te rymy to balast, mam go w kilogramach, a może i w tonach, albo i bez końca. Kolejna porcja, leci jak bomba, strzelam jak Drogba, rzucam jak Gortat, jadę jak Honda, na własnych akordach. Złodziej nie poldas na moje nieszczęście, co złego to ja, lecz umywam ręce. Biegnę po więcej, bo stać mi się nie chce. Nie stoję w kolejce, jak brzyka się w Biedrze. Twarze wybredne, jak na Omegle, smażą się w piekle, w złotej panierce, w życiowej gierce. Liczy się refleks, nie pytaj, czy jest sens, to niebezpieczne. Jestem wszechobecny przy transformacji czasu, nie tylko jako obserwator codziennych obrazów. Rzadko wychodzę z cienia i nigdy od razu. Jestem zajęty sobą, spaceruję w kamuflażu. To spacer po kalendarzu, wolno lecą gorsze dni, a te najpiękniejsze szybko przemijają mi. W chaosie otwieram drzwi do swojego przeznaczenia, ale przez ten chaos jazda mi się zmienia. Swojego tła nie ubieram, nie chcę być kameleonem. Gówna nie chłonę, przechodzę na drugą stronę i kolejne strony księgi. Ludzie bezużyteczni pisali ją nie od serca i myślą, że są najlepsi, a w praktyce się jebli na zadaniu najprostszym. I teraz dzielą ludzi na lepszych i gorszych, na tańszych i droższych. To obraz żałosny, psychiczne chłosty jak myśli w marszu żałobnym. Wybrałem kierunek odwrotny, odwróciłem się od reszty. Teraz jestem samotnym podróżnikiem głębi. Na chwilę się oderwij od rzeczywistości, bo rzeczywisty świat to syf, co przyprawia mdłości. Bo rzeczywisty świat to syf, co przyprawia mdłości.